Co się stało z naszym światem?
Tegoroczne Dni Olesna były artystycznym maratonem pozwalającym na aktywne spędzenie wakacji. W trzeci dzień świętowania oleski rynek był pełen przygotowanych atrakcji dla każdego.
Malowanie twarzy, bo to jest zawsze hit. Poza tym malujemy kamienie, taka nowość. Takie duże kamienie dzieci sobie mogą malować mazakami akwarelowymi. Poza tym wielkie bańki i zabawy.
Grupa animacyjna umilała czas przybyłym gościom, a występy dla młodych muzyków były świetną okazją do pochwalenia się swoim artystycznym dorobkiem.
Przeważnie po prostu wybieram takie utwory, które mają jakieś głębsze znaczenie.
Żeby pokazywać nasze talenty, żeby się bawić dobrze i to jest świetne uczucie naprawdę.
Na scenie wystąpił również oleski raper Gawron Daro, mający okazję przedstawić swoją twórczość przed tłumną publicznością.
Jest to dla mnie pewne wyróżnienie, jakby nie patrzeć, Dni Olesna, też będzie tutaj sporo znajomych, także no szczęście.
Jestem słuchaczem hip-hopu od jakichś 20 lat, więc bardziej spostrzegam się na tekstach niż na muzyce.
Mieszkańcy Olesna chętnie uczestniczyli w tegorocznej imprezie, a przygotowane dla nich atrakcje spełniły ich oczekiwania.
Nam się podoba, jesteśmy zadowoleni. Dużo atrakcji dla całej rodziny, dla każdej grupy wiekowej, więc każdy znajdzie coś dla siebie.
Dla wszystkich jest fajna zabawa, szczególnie w wakacje.
A tutaj dla młodszej osoby jak się podoba?
Bardzo fajne.
Zawsze wspólna integracja.
Tak, dokładnie. Wspólne spotykanie z ludźmi, nie?
Gwiazdą wieczoru trzeciego dnia Olesna był kabaret Anim Rumru. Podczas wydarzenia mieszkańcy mogli wspomóc finansowo zbiórkę organizowaną dla pani Iwony Glazer.
Ludzie mówią, że nie mamy duszy.
Ludzie mówią, że nie znamy łez. Lalki z drewna przecież nikt nie wzruszy.
Lalka nie ma serca, czy to prawdą jest?